Dobra, wydaje mi się, że to wystarczy, słuchajcie. No dobrze, to spróbujmy. Okej, dobra, to nie wystarczyło jednak. To jednak nie wystarczyło. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Scrap Mechanic. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku to był taki w sumie niespodziewany odcineczek, ale mieliśmy update'ik, więc musiałem nagrać odcinek o update'iku. Dodali takie rzeczy. Można sobie różne znaczniki robić. Jak ktoś chce się więcej dowiedzieć na ten temat, to zapraszam do poprzedniego odcinka. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, no trzeba tutaj skończyć ten plac z przodu, nie? Więc może w pierwszej kolejności zajmę się tym, żeby usunąć to ustrojstwo. Okej, no i idziemy na dno razem z całą konstrukcją, okej. Wiecie co, ja wezmę sobie to na podnośnik, ja sobie to rozbiorę na lądzie. Tak sobie to tonie, w sumie <laughs> całkiem szybko to tonie, jak mam być szczery. Wydawało mi się zawsze, że te rzeczy wszystkie jakoś tak powoli sobie tonęły. Na przykład warsztat bardzo powoli, ale może to dlatego, że to jest duża powierzchnia. No, w sumie nie wiem. Oj, nie usunąłem tego. Te daszki, słuchajcie, ja na pewno do czegoś sobie jeszcze wykorzystam. Zaraz wam powiem, jakie jeszcze plany mam tutaj na dalszy rozwój bazy jakby. Dobra, więc słuchajcie, generalnie ja kraftuję beton, żeby dokończyć ten plac tutaj. I to sobie zrobimy dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Ale chciałem wam pokazać jeszcze, czekajcie, bo tutaj powinno... O, widzicie mój samochód? Kurde, ja może powinienem podjechać bliżej. Nie wiem, dlaczego on tak daleko stoi. Stał przy oknie wcześniej. Przynajmniej przy oknie go zostawiłem. Ale ktoś go ewidentnie przeniósł. Może te robaczki małe przeniosły ten samochód. <laughs> Nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, ale generalnie zobaczcie, jak to wygląda tutaj. O! Widzicie, jak to wygląda? I teraz zastanawiam się, słuchajcie, czy nie zrobić tutaj takiego balkoniku i tu na dole taki parking, żebym idealnie podjeżdżał, zatrzymywał się na ściankach, tak żeby, wiecie, żeby było wszystko idealnie. I żebym nie musiał tam patrzeć. No, chociaż mogę patrzeć w sumie na dół, tylko że problem jest w tym, że jak wjadę przodem tak w ten sposób, to nie otworzę fotela, bo się zablokuje tutaj o fundament. Musiałbym tyłem podjeżdżać, ale generalnie to jest zmartwienie moje na przyszłość. Na razie, słuchajcie, mamy co robić, więc zajmiemy się, słuchajcie, tutaj placem. A żeby zająć się placem, słuchajcie, musimy przenieść latarnię.
Musimy przenieść latarnię i wiecie co? Zacznę może od schodów. Usuniemy ze schody. Dobra, schodki mamy usunięte. Wydaje mi się, że te rurki mogą tutaj zostać. Tą rurkę tylko bym przeniósł sobie może gdzieś tu na boczek, bo ona tak wisi w powietrzu, to mi się nie podoba za bardzo. Chociaż no, mógłbym tutaj dobudować troszeczkę jeszcze platformy bez problemu. Tylko muszę mieć, słuchajcie, pewność, że te rzeczy się nie dotykają. Tak samo teraz jest wieża, latarnia połączona z farmą. Wydaje mi się, że to nie powoduje żadnych problemów, ale odłączymy sobie to, żeby wieża, ta nasza latarnia, żeby to było osobne wszystko. Bo już mam problem, słuchajcie, tutaj jak usuwam coś na przykład, albo buduję coś na warsztacie, albo gdzieś na murze czy coś. Generalnie mur i warsztat jest połączony razem z tą drogą. I jak coś tutaj stawiam, usuwam, to mi spadają FPS-y. Więc wnioskuję, że już jest po prostu za duża ta konstrukcja. Dlatego nic kompletnie nie będziemy do tego już przyłączać. Będziemy musieli sobie radzić jakoś bez tego. Nie będziemy mogli mieć przycisków wszędzie. No ale myślę, że to nie jest problem. No i dopóki nie będę nic budował, a na razie nie planuję nic budować, no oprócz tego balkoniku tam, ale w sumie ten balkonik też może być odłączony, więc myślę, że jakoś sobie poradzimy. Tutaj generalnie ja tego nie pokazywałem, ale poza odcineczkiem dokończyłem sobie tutaj. Poszerzyłem tą drogę tak aż, żeby tylko jedną krateczkę był odstęp. Tutaj dorobiłem szybę, żeby wszystko tutaj było widać i przeniosłem te przyciski tutaj do góry. Teraz każdy ten przycisk jest do tych bramek logicznych tutaj podłączony, więc jeśli to jest wyłączone, na przykład ten przycisk jeśli jest wyłączony, to farma nie będzie podlewać nic. Jeśli ten przycisk jest wyłączony, no to farma nie będzie sadzić. Jeśli ten przycisk jest wyłączony, no to nie będzie zbierać. A jeśli ten przycisk jest wyłączony, no to do tej bramki logicznej on daje sygnał, nie będzie wtedy farma nawoziła. Te przyciski, słuchajcie, to tutaj przy tym, jak robiłem te działka moje, się nauczyłem to w ogóle robić. Nie pomyślałem o tym wcześniej, żeby coś takiego zrobić. No a teraz to super mi to działa, nie muszę tutaj nic kombinować, odłączać tych sensorów ani nic. No ale dobra, słuchajcie, bo ja tak gadam i gadam, a tu trzeba przecież latarnię przenosić, nie? Chciałbym bardzo, bardzo bym nie chciał tego wszystkiego tutaj usuwać, tych rurek, bo te rurki tu mogą zostać, tak mi się wydaje. Więc wiecie co, może ja wpłynę tutaj na dół i tutaj odtąd trzeba będzie zacząć usuwać. Tylko wiecie, co jest najgorsze? Ej, ja sobie zrobię tak. Ja sobie zrobię tak, że ja sobie tą latarnię przyłączę tutaj, w tym miejscu, żebym mógł na przykład, wiecie, stąd usunę i będę widział, jak się latarnia wali, bo jakbym tutaj na dole stał, to już bym prawdopodobnie stąd nie wyszedł, nie? No ale dobra.
Co to jest? I po co to tu jest? Usunę to. Dobra, wydaje mi się, że to wystarczy, słuchajcie. No dobrze, to spróbujmy. Okej, dobra, to nie wystarczyło jednak. To jednak nie wystarczyło. Dobra, już widzę problem. Dobra, teraz powinno być już wszystko git. Tak jest. No i latarnia się wali. Ja odejdę trochę dalej, żeby było widać. Ej, ale szybko tonie! Ale ona szybko tonie! No i tyle mamy z latarni, słuchajcie. Bardzo szybko utonęła. Bardzo szybko utonęła. Plum. I tylko tyle widzimy z latarni. Ciekawe, skąd te pluski się biorą. No i dobra. No i tyle. Latarnię pod wodą wam pokażę. Tak wygląda latarnia pod wodą. To jest niezbyt zachęcające tutaj. Tu generalnie ten słupek, co jest. To tutaj mam wszystkie pistonki, które tworzą wieżę tam w środku. No ale dobra, no to jest mniejsza z tym, słuchajcie. Jakby to tutaj ogarnąć? Bo generalnie tu bym se mógł rurki przenieść, nie? Tu bym se mógł na to miejsce rurki jednak przenieść. Może byśmy zrobili sobie tutaj podeścik. Podeścik byśmy sobie zrobili na tej wysokości tutaj, powiedzmy. I taką piwniczkę bym sobie tutaj zrobił, nie? Więc generalnie to w sumie mogę usunąć. Rurki spadną, a ja se rurki przyspawam. Okej, dobra. No i rureczki w zasadzie tutaj będą mogły być schowane. Weźmiemy sobie beton. O, zobaczcie, jak mi FPS-y spadają, jak tylko przyłączam coś do tej podłogi tutaj. Chociaż, czy ja chcę to tak aż bardzo? Zrobimy tak, że zrobię sobie podejścik dotąd. Dokładnie w ten sposób. Albo może do końca tutaj? Nie, nie muszę tutaj do końca robić. Nie muszę tutaj do końca robić. Teraz musimy zrobić jakby osobną platformę, która nie będzie do tego przyłączona. I do tej platformy przymocujemy wieżę. Tylko zastanówmy się, jak ja bym chciał wieżę podłączyć. Generalnie zrobimy tak, żebym wejście miał na wprost. Więc Może ja sobie to pomaluję. Okej, mamy to pomalowane, teraz wiemy już, jak to będzie wyglądało. To mogę zabrać. To przeniosę. Przeniosę sobie to chyba gdzieś do bazy, może gdzieś to tam na górze koło ciuchobotów postawię. Te skrzynki stąd będę musiał przenieść, jak tylko je opróżnię. Bo dużo chemikaliów mam. Dobra, coś sobie tu podmienię później. Ale dobra, zastanówmy się. Wiecie co, ja muszę tak. W pierwszej kolejności to ja muszę tutaj jakiś słupek zrobić. Później słupki jakieś jeszcze dorobię. Ale generalnie będzie to wyglądać mniej więcej tak, że ja dojadę tutaj i zrobimy sobie taki stopień. I teraz jak sprawdzić, czy to jest odłączone? Najlepiej, słuchajcie, wiecie co, wezmę przycisk i sprawdzę sobie, czy to jest odłączone, ale wydaje mi się, że powinno być. I możemy sobie to sprawdzić w ten sposób, że przymocujemy do tego przycisk. I teraz, o, zobaczcie, do farmy nie mogę nic przyłączyć, a to znaczy, że jest od farmy odłączone i od warsztatu też jest to odłączone, bo nie mogę na przykład do lampki podłączyć, nie? Więc super, to byśmy mieli. Teraz muszę zanurkować i przyspawać latarnię. No i powiedzmy, weźmiemy ją a w tym miejscu. W zasadzie to nie ma znaczenia, jak ona dokładnie będzie stała. Ja tutaj nie muszę liczyć żadnych krateczek ani nic, bo dla mnie to nie ma znaczenia. Chciałbym ją tylko po prostu przymocować w tym miejscu. W tym miejscu. O kurde. O kurde. O kurde, za blisko. O kurde, za blisko. O kurde, za blisko. No to... Ej, ale nie przyspawało się do tego. To jednak było dobrze, nie? Jednak było dobrze. No ale zobaczymy sobie jeszcze raz, jak latarnia w nocy tonie. O, przepraszam. Bo przynajmniej, wiecie, dwa razy latarnia to jak będzie tonąć, to będzie nawet jeszcze lepiej niż raz, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. Latarnia se utonęła. W sumie szkoda, że mi się ciemno zrobiło. Może bym poczekał do rana. Dobra, więc generalnie teraz muszę zrobić tak. Cholera, mogłem sobie zaznaczyć kratkę, do której to przyspawałem i przyspawałbym to, nie wiem, ze dwie krateczki dalej. Ale wiecie co, zrobię sobie tutaj, bo mniej więcej ja to gdzieś tutaj przyspawałem, czy coś, więc przyspawamy to tutaj. Albo może tutaj. Albo? Nie, wiecie co? W tym miejscu to przyspawamy. Dobra, słuchajcie, w końcu mi się jasno zrobiło. Generalnie miałem w planach tutaj parking dla samochodu zrobić. W tym miejscu, przed latarnią, ale testowałem w nocy troszeczkę, jak to mniej więcej by tutaj wyglądało i generalnie słabo trochę mi się tu wyjeżdża. Zaparkowałem sobie tutaj tyłem i jak spróbowałem tutaj wyjechać, no to uderzyłem w te barierki tutaj, tutaj bym zahaczył o to i bardzo, bardzo generalnie ciężko mi się tutaj stąd wyjeżdżało. Tutaj jest ciasno też.
Więc to jest troszeczkę lipa. Zastanawiam się, czy te barierki nie powinny być wyższe. Ale dobra, niech będą takie jak są. No więc generalnie chyba zrezygnuję z parkingu tutaj. Już lepiej naprawdę serio parkować samochodzik tutaj. Bo tu on mi nie będzie w ogóle przeszkadzał. Ani przy farmie, ani przy wejściu do domku, ani nic. A stąd najłatwiej wyjechać, nie? <laughs> Bo tutaj też po tych rampach to tak kurde 2 na 10 się wyjeżdża. No ale wiecie co, fajnie, fajnie jest, że garaż jest podniesiony. Podoba mi się to w ogóle, jak to wygląda ta platforma tutaj i tak dalej, ale samochodzik nie wiem, gdzie jeszcze będę parkował. Więc generalnie latarnia. Latarnię sobie przyczepimy tutaj. Ja już się tutaj zastanawiam, jak to zrobić. I generalnie chciałem ją blisko tutaj farmy postawić, ale przypomniało mi się, że przecież ja muszę sobie tutaj jeszcze jakieś schody zrobić. Schody sobie muszę zrobić na górę, tam na górze też sobie zrobimy jakąś taką platformę niewielką, żebym mógł sobie łazić tam w razie czego, więc troszeczkę ją oddalę i przyspawamy tą latarnię tutaj. Tak mi się wydaje, że to wystarczy. Spróbujmy. No najwyżej ją znowu usuniemy i znowu se pójdzie na dno, co tam. Więc weźmiemy ją tutaj przy drzwiach i przyspawamy sobie ją tutaj na samym końcu. Proszę bardzo. No i tu mamy całkiem sporą przerwę między farmą a latarnią, więc myślę, że może jakoś sobie tutaj schodki zmieszczę. Chociaż tak z drugiej strony to trochę jednak ciasno jest, ale w sumie te schody nie muszą być jakieś mega szerokie, nie? Nie muszą być jakieś mega szerokie. Dobra, i tutaj widzimy, jak to jest ta platforma, więc sobie zrobimy to tak, żeby było równiutko i elegancko to fajnie wygląda. Dobra, tu sobie będziemy musieli to zabudować do samego dołu. O! I dzięki temu teraz to możemy usunąć i latarnia nam nie spadnie. Tu musimy zrobić przerwę, ale... Oj! I przyłączyłem to do tego. O, i zobaczcie, jaki lag, ale teraz już jest to odłączone. Dobra. No i mniej więcej coś takiego. Mniej więcej coś takiego. Czy tutaj muszę to zabudowywać? Wydaje mi się, że tutaj w tym miejscu akurat nie muszę tego zabudowywać. Będę miał dostęp, słuchajcie, do tego kontrolera w razie czego. Ale tu sobie jak najbardziej to zabuduję. Strasznie dużo betonu na to pójdzie, żeby takie coś zabudować. No i moim zdaniem to jest trochę strata materiałów, no ale mówiliście mi, że w komentarzach mi pisaliście, że brzydko to wygląda, więc oczywiście nazbieram sobie materiałów i wszystko zabuduję.
Ale tu na razie wiecie co, bo ja mam... A mam w sumie staczek jeszcze betonu, dobra. To wiecie co, może troszeczkę to w dół zabuduję jeszcze. Tylko kurde, nie mam farby chyba, żeby to pomalować wszystko. A w teorii, kurczę, tutaj bym mógł się tędy dostawać, nie? Patrzcie, jakbym to usunął. Czekajcie, tu byśmy musieli to zabudować w tym miejscu. O kurde, 50 betonu mi zostało. Okej, zobaczcie, jak teraz zabudowałem to tutaj, to tu będę miał dostęp do tego kontrolera spod wody. Bo tu pod wodą, wiecie co, ja sobie nie będę zabudowywał wszystkiego. O, tyle możemy usunąć, zobaczcie, jak to będzie fajnie wyglądało. Tutaj będę sobie mógł wpłynąć, w razie czego do kontrolera mam dostęp. Aczkolwiek z drugiej strony ten kontroler, szczerze mówiąc, mógłbym przenieść tutaj do środka. Ten kontroler to jest chyba tylko kontroler od drzwi, więc za bardzo tutaj podłączania nie ma. No ale dobra, niech będzie tak jak jest. Niech będzie tak jak jest, mi to nie przeszkadza. Na razie, słuchajcie, wystarczy tego zabudowywania, bo nie mam betonu i farby nawet nie mam, żeby to pomalować wszystko. Więc ja sobie to dokończę później. Upewnijmy się, słuchajcie, że mamy odłączone to. Tutaj nie mogę nic podłączyć i do farmy też nie mogę nic podłączyć, więc latarnia stoi osobno. Super. Super, super, super. Ten przód sobie pomaluję na biało. Mam nadzieję, że akurat na to farby mi wystarczy. Aczkolwiek z drugiej strony zastanawiam się, czy chcę mieć tutaj białe. O, a może bym to na... O, to będzie dobry pomysł, to będzie dobry pomysł, słuchajcie. Zrobimy tak. Cyk. I cyk. Nie wygląda to lepiej? Moim zdaniem wygląda to super. Mam jeszcze 16 farby. To sobie ten przód tutaj pomaluję do końca. Ach, kurde, mogłem to szerzej pomalować. Co ja zrobiłem? I teraz zmarnuję farbę. Dobra, w sumie pomalowałem tyle, co tutaj dobudowałem. Ja, wiecie co, no na pewno jeszcze troszeczkę tutaj dobuduję w dół, ale chciałbym, nie chciałbym tego do samego dołu tutaj zabudowywać, bo to jest strasznie dużo materiałów i to jest niepotrzebna strata materiałów, tak mi się przynajmniej wydaje, ale na pewno tutaj jeszcze troszeczkę w dół zabuduję, tylko chcę mieć dostęp tutaj, żebym sobie mógł wpływać tutaj, w razie czego jakbym chciał tutaj coś kiedyś zmienić, chociaż wiecie co, wydaje mi się, że nic nie będę nigdy zmieniał już w tej latarni. No ale dobra, wiecie co, no mamy latarnię przyspawaną, i mam trochę drewna, więc możemy się tu zająć Tym miejscem tutaj. Wiecie co? Mam jeszcze trochę betonu. Jednak zrobimy sobie tutaj, albo nie, ja nie mogę tutaj czegoś takiego zrobić, bo jak ja te schody zrobię? Ja muszę te schody zacząć odtąd i muszę je wyciągnąć tutaj do góry, więc jednak tego nie będziemy sobie tutaj zabudowywać w ten sposób. Zrobimy sobie to tak. A nie. O. I tu w tym miejscu będziemy mieli pierwszy stopień. Tylko musimy to zrobić tak. Okej. Na taką szerokość. Mamy pierwszy stopień do góry. Tylko zastanawiam się teraz, czy robić stopnie dwukratkowe, czy jednokratkowe. I no, generalnie to potrzebuję po prostu trochę czasu, żeby to wybudować, sprawdzić, stestować. Także widzimy się za momencik. Dobra, słuchajcie, zrobimy schody dwukratkowe. Wydaje mi się, że łatwiej będzie się po tym wchodziło i lepiej to będzie wyglądało. Oj, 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 tutaj kurde nie zrobiłem sobie jeszcze jednego stopnia. Cholera. Cyk. Dobra, i teraz mogę wyjść na górę. Zobaczcie, mój samochód się przemieścił znowu. Coś tam straszy, cholera. I to nie jest dobre, słuchajcie, bo jak ja tam będę chciał parking zrobić i ten samochód mi będzie uciekał, to ten parking nie będzie miał najmniejszego sensu, więc no nie wiem, no będziemy musieli pokombinować coś. Ale wydaje mi się, że taki pomysł na taki parking dla tego samochodu będzie super. Tak mi się wydaje. Dobra, no i tu możemy zrobić tak. Chociaż nie, generalnie to ja tutaj muszę jeszcze jeden stopień zrobić. A to dlatego, że tutaj to musi być zabudowane całe. I mało drewna mam, ale to nie jest, chyba to nie jest problem, <laughs> słuchajcie. Mam nadzieję, że farma będzie działała dobrze, jak to zabuduję, ale wydaje mi się, że akurat to nie powinno przeszkodzić w niczym. Dobra, tutaj mamy jeszcze mnóstwo tego drewna, więc jest super. Zabuduję sobie to szybko. No i generalnie planowałem, słuchajcie, tutaj platformę w tym miejscu zrobić, żebym se w razie czego tutaj mógł łazić i obserwować. Zrobiłbym też po drugiej stronie, bardzo chętnie bym zrobił też po drugiej stronie, ale widzicie, że już ta farma mi wystaje niestety, więc to jest troszeczkę kiepskie. Zastanawiam się w sumie, czy nie byłoby dobrze spróbować połączyć to ze sobą i zrobić to tak podwójnie na pistonkach, bo jak ja budowałem tą farmę na początku, to ja na 4 pistonkach próbowałem wszystkie 8 tych mechanizmów popchnąć i mi się to blokowało i mi się to psuło i to było generalnie takie 2 na 10. A zastanawiam się, jakbym zrobił tutaj 4 i tutaj 4, ale połączyłbym to ze sobą, wtedy bym tutaj zyskał troszeczkę miejsca, zwęziłaby mi się ta farma i byłoby, może by to wtedy działało i by mniej miejsca zajmowało, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy tutaj już jakaś ziemia mi się nie zbagowała, bo tutaj już nie mogłem usunąć ziemi, dlatego ta farma stoi tak jak stoi, bo ja bym generalnie mógł ją przesunąć jeszcze o krateczkę tam I chciałem to zrobić, ale tutaj tej ziemi nie mogłem usunąć, więc musiałem to zrobić tak, jak jest. No niestety, no tak to wyszło, ale farma działa w sumie, wjechać się da. Generalnie mógłbym bramę przesunąć jeszcze troszeczkę, żeby mi się więcej miejsca zrobiło, przesunąć troszeczkę warsztat też w tę stronę. Ale szczerze mówiąc mi się nie chce. <laughs> No szczerze mówiąc mi się nie chce, bo to jest taka pierdoła, żeby przesunąć o kilka kratek bramę, a ja muszę wszystko rozebrać i wszystko od nowa budować, więc... No nie wiem, kurde, no nie wiem, może się kiedyś zdecyduję, słuchajcie. Ale dobra. Mamy, słuchajcie, naszą latarnię przeniesioną. Wygląda, moim zdaniem, wygląda znacznie lepiej niż wyglądała wcześniej. Możemy sobie wyjechać na górę, możemy sobie... A nie, ja akurat te lampki to włączam na dole. No, jak ktoś jest ciekawy, jak ja tą windę wybudowałem, mogę wylądować sobie, zatrzymać się na każdym piętrze. Jak ktoś jest ciekawy, to możecie sobie sprawdzić odcineczek z latarnią. Nie wiem już dokładnie, który to jest. No ale słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!